Zadanie ósme, maj dwa tysiące ósmy. Dany jest wielomian w od x równy x do potęgi trzeciej minus pięć x do potęgi drugiej, odjąć dziewięć x dodać czterdzieści pięć. Podpunkt A. Sprawdź, czy punkt A o współrzędnych jeden i trzydzieści należy do wykresu tego wielomianu i zapisz wielomian w postaci iloczynu trzech wielomianów stopnia pierwszego, czyli podpunkt B. No to zaczynamy od podpunktu pierwszego. Jeżeli mamy sprawdzić, czy punkt należy do wykresu wielomianu, no to za x wstawiamy jedynkę, a w od x to będzie trzydzieści. No to podstawiamy. trzydzieści równa się jeden do potęgi trzeciej to jest jeden, odjąć pięć razy jeden do potęgi drugiej, czyli jeden, odjąć dziewięć razy jeden i dodać czterdzieści pięć. Czyli trzydzieści musi być równe jeden minus pięć minus dziewięć plus czterdzieści pięć, czyli trzydzieści jest równe, jest równe trzydzieści dwa, a to nie jest prawda. Hmm, oznacza to tylko tyle, że wielomian, że punkt nie należy do wykresu tego wielomianu. No i w drugim przypadku musimy to rozwiązać, czyli x do potęgi trzeciej odjąć pięć x do potęgi drugiej, odjąć dziewięć x, dodać czterdzieści pięć będzie zerem. Wtedy kiedy, i teraz tak, parujemy to sobie, x kwadrat razy x minus pięć i w drugim przypadku w nawiasie chcemy otrzymać dokładnie to samo w nawiasach, więc wyciągamy minus dziewiątkę, no i otrzymamy x minus dziewięć, x minus pięć. Z wzoru skróconego mnożenia mamy x kwadrat odjąć dziewięć, czyli x minus trzy razy x plus trzy. Pamiętamy o tym x odjąć pięć i w zasadzie polecenie brzmiało zapisz w postaci, nie mieliśmy tego rozwiązywać, więc to jest koniec zadania. Gdyby polecenie brzmiało rozwiąż czy podaj rozwiązania, to mielibyśmy trójkę z pierwszego nawiasu, minus trójkę z drugiego i piątkę z trzeciego.